Flagami zastąpiono niebieskie z gwiazdkami europejskie flagi. To barwy niezwyciężone. Czerwone. Proszę się, jest już z nami telewizja Republika. Duże brawa. Republika! Republika! Re... Szanowni Państwo, tu jest Polska! Tu jest Polska! Pojutrze. No po... I szanowni Państwo, i jakie jest to główne hasło Zorro? Byle nie Trzaskowski, byle nie Trzaskowski. I jeśli rzeczywiście, bo że ktoś wybierał inaczej, może ktoś zagłosował na Grzegorza Brauna, może ktoś zagłosował y, na któregokolwiek z kandydatów prawicowych, to w tej chwili głosują, oddadzą ważny głos, zagłosują, na pewno nie zagłosują na, na Trzaskowskiego, a Grzegorz Braun powiedział, bezpośrednio zagłosuje na doktora Karola Nawrockiego. I duże brawa dla całej prawicy, która się zaczyna wreszcie łączyć. Duże brawa dla